Halo, halo Koszalin! Jeśli jesteś fanem piłki ręcznej, musisz to wiedzieć. Dania właśnie zdobyła czwarty z rzędu tytuł Mistrza Świata. 2 lutego 2025 roku w Unity Arena w Oslo Dania zmierzyła się z Chorwacją w wielkim finale. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana, Chorwacja deptała Duńczykom po piętach, utrzymując wynik 8-7. Ale Dania w końcu odskoczyła, kończąc pierwszą połowę z przewagą 16-12. Druga połowa? Czysta dominacja Duńczyków niczym husaria na polu bitwy. Mathias Gidsel zdobył 10 bramek, przypieczętowując swój tytuł MVP z łączną liczbą 74 bramek w całym turnieju. Bramkarz Emil Nielsen popisał się kluczowymi interwencjami, niczym Jerzy Dudek w finale Ligi Mistrzów, umacniając prowadzenie swojej drużyny. Czerwona kartka dla Marko Mamicia z Chorwacji tylko dodała dramaturgii, jak w najlepszym kryminale. Wynik końcowy: Dania 32, Chorwacja 26. Dania pozostaje niepokonana w 37 meczach Mistrzostw Świata od 2019 roku. To jak potop w piłce ręcznej. To zwycięstwo na stałe zapisuje się w annałach historii piłki ręcznej.